Witam Was. Dzisiaj kolejny filmik. Dzisiaj chciałem troszeczkę poruszyć temat jajek, ponieważ bardzo często pytacie mnie, co z tymi jajkami, czy można je jeść, czy nie można ich jeść, czy one szkodzą, czy one nie szkodzą. I tutaj ten temat dzisiaj troszeczkę spróbuję Wam rozjaśnić. My chwilowo przestaliśmy jeść jajka, nie jemy ich już chyba z 9 miesięcy. Ale my je przestaliśmy po prostu jeść, nie dlatego, że one nam szkodzą i że one są niezdrowe i że wszystko ten tego, tylko my po prostu przestaliśmy je jeść, ponieważ my mamy problem, żeby zdobyć jakieś dobre jajka. I tak dobrze słyszycie, mieszkam na wsi i nie mogę znaleźć dobrych jajek. Jaki jest problem? Dlaczego ja nie mogę znaleźć dobrych jajek, pomimo tego, że mieszkam na wsi? Problem jest taki, że te <laughs> kury niestety są karmione zbożem. Cały czas są karmione zbożem, przeważnie zwykłą pszenicą, z tym wszystkim. A jak wiadomo, pszenice są bardzo często opylane różnymi substancjami i po prostu jest tam ten glifosat w środku. I to niestety przechodzi mi do tych jajek i wtedy po prostu nie za dobrze się z tym wszystkim czuję, ponieważ widzę pogorszenie na mojej skórze i nie jest to za dobre. Jajka mogę zjeść, bez problemu będę je jeść, jeżeli będę mieć jajka z dobrego źródła. Jajka są ogólnie bardzo zdrowe, one zawierają wszystko, co w naszym organizmie jest potrzebne, tylko są pewne zasady, które teraz trzeba zachować. Te jajka muszą być od kury takiej, która po prostu chodzi sobie gdzieś po polu i ona sobie wyłapuje. Ja wiem, że to jest problem w zimie, bo w zimie jest problem, ale w zimie przeważnie kury też nie niosą aż tyle jajek, ponieważ, jak to się mówi na wsi, dupy im marzną. I wtedy po prostu nie znoszą tyle jajek i jest tego mniej. W zimie, no oczywiście, czymś trzeba te kury dokarmiać. Najlepiej by było, jakby to były zboża jakieś takie ekologiczne, no ale mało kto sobie może pozwolić na to, żeby kupować zboża ekologiczne, szczególnie tutaj na wsi, bo tutaj każdy obraca każdy grosz i kupuje to po prostu wszystko, żeby było najtaniej. Tak samo odżywia sam siebie też takimi rzeczami, że po prostu jest szok. To ja bym wolał zjeść 10 razy mniej tego i po prostu zjeść troszeczkę lepiej, niż co czasami ja widzę, co ludzie kupują, bo to naprawdę woła o pomstę do nieba i wcale się nie dziwię, że później wszyscy są na wszystko chorzy dookoła. Dlatego to jest pierwszy punkt, karmienie tych kur, żeby one były czymś dobrym karmionym. Najchętniej to można brać jajka przez okres ciepły, kiedy te kury są rzeczywiście na dworze, wtedy można i na wsi, bo wtedy rzadko kto je tam za bardzo dokarmia, bo przeważnie je puszczą w samopas i one sobie biegają gdzieś tam po łąkach, jedzą i wtedy nie trzeba ich za bardzo dokarmiać i te jajka wtedy są lepsze.
Dodatkowo te jajka są lepsze też, jeżeli ta kura chodzi sobie po polu i ona łapie witaminę D3. Wtedy takie jajka zawierają również witaminę D3. Jeżeli ta kura ciągle jest zamknięta w kurniku, mówię tutaj głównie o takich farmach, które jajka robią i są jeszcze faszerowane dodatkowo antybiotykami, hormonami wzrostu i innymi rzeczami, no to takie jajka niestety, ale są do bani. Ponieważ nie ma tam już witaminy D3, no chyba że ona jest sztucznie doprowadzona do tych kur, no to wtedy część tam może się przedostać do tego. I no jest jak jest, niestety, tam te wszystkie substancje, te hormony, to wszystko to się przedostaje. Ponieważ dlaczego to się przedostaje? Ponieważ kura dostaje jak gdyby, można powiedzieć, to jest cykl taki jak gdyby menstruacyjny, można powiedzieć, i to jajko jest tym produktem menstruacyjnym. Jak wiadomo, kobiety również usuwają toksyny podczas menstruacji i tam wtedy wychodzi miesiączka i to wszystko się usuwa z organizmu, co jest też niepotrzebne i czego jest za dużo w organizmie. Tak samo wygląda ten proces mniej więcej u kury, czyli im bardziej ta kura teraz zdrowo je, zdrowo się odżywia, chodzi po dworze, sama ma wybór, co chce zjeść, wtedy te jajka są czystsze, są lepsze. Kolejną rzeczą jest, jeżeli w stadzie jest kogut. Powinien być kogut w stadzie. Jeżeli jest w stadzie kogut, ta kura jest ciągle przygotowana do reprodukcji i ona cały czas tutaj w głowie wie, że może mieć młode i wtedy nie wyrzuca do tych jajek aż takiej ilości złych toksyn, które by wyrzuciła, jeżeli w stadzie nie ma koguta. Wiadomo, nasze przepisy też są dziwne, bo od czasu do czasu krąży takie coś, że nie wolno wypuszczać kur na zewnątrz, bo panuje tam jakaś, nie wiem co, jakaś grypa ptasia, czy Bóg wie co jeszcze. To jest pierwsze już takie coś, żeby te kury nie mogły się zdrowo odżywiać, żeby nie mogły sobie tutaj zdrowo sobie pobrać, tylko żeby je można było paszami karmić, żeby nie dostały słońca. Też ostatnio słyszałem, że ponoć trzeba, jak się ma koguta, to trzeba to już zgłosić jako stado. Nie wiem, czy to jest prawda, takie coś mi się o uszy obiło, także tu by było kolejne potwierdzenie następnej teorii, że większość ludzi zaczyna hodować same kury bez koguta, bo już trzeba znowu gdzieś coś zgłaszać, już znowu jest utrudnione. To jest kolejny taki absurd, bo mi się to wszystko powoli układa, że te przepisy są tak powoli robione, żeby po prostu nas jak najbardziej uwalić, żeby już ktoś, nikt czasem se tam nie mógł hodować czegoś. Tego po prostu na to trzeba zwracać uwagę, a jak już ktoś hoduje, no to utrudniane mu są pewne rzeczy tak, żeby i tak nie mógł. Także trzeba po prostu zwrócić uwagę i dlatego ja na razie przestałem jeść jajka, ponieważ nie mam za bardzo skąd ich wziąć. Czasami można na polach znaleźć <clears throat> przepiórki, składają jajka, gniazda, ale to trzeba dosyć często w terenie być, żeby na takie gniazdo natrafić, żeby można było z takiego jajka skorzystać. Jest to ogólnie chyba najlepsze jajko, ponieważ jest bardzo czyste.
I zauważyłem, że jajko przepiórcze przykładowo ma dużo większe żółtko i dużo mniej białka, ponieważ te żółtka są o wiele bardziej cenniejsze niż to białko, ponieważ to białko znowu, jeżeli jest go za dużo w organizmie, może nam również spowodować problemy jakieś, szczególnie jeżeli mamy problemy ze stawami, trzeba zwrócić na to uwagę. Zauważyłem też, że przy problemach skórnych typu łuszczyce, egzemy, jeżeli przesadzimy z białkiem, takim na przykład z jajek czy zwierzęcym, pojawiają się problemy. Wykwity skórne zwiększają się i wszystko. Można to bardzo szybko zauważyć, jeżeli ktoś zacznie się zdrowo w miarę odżywiać, to to bardzo szybko zacznie znikać, a później można robić testy, można włączać różne rzeczy do pożywienia i wtedy bardzo szybko widzimy, co nam szkodzi. Tak samo przy problemach skórnych psiankowate, czyli typu pomidor, ziemniak, papryka, również dają negatywne efekty. Można bardzo szybko zauważyć pogorszenie na skórze. To jest bardzo częste. Nie znaczy, że to działa we wszystkich tak przypadkach, ale mogę powiedzieć śmiało, że w 90% takich przypadków jest wtedy pogorszenie. U mnie tak było, jak miałem wtedy dosyć sporą łuszczycę, to jeżeli, znaczy do dzisiaj nawet nie spożywam za dużo, mogę zjeść troszeczkę pomidora, trochę papryki, ale nie mogę przesadzić. Jak przesadzę, dostaję lekkie nawroty, szczególnie przeważnie na paznokciach. Zaczyna się, a później na skórze zaczyna gdzieś coś wychodzić. Tak samo jak zjem coś niedobrego, również to wraca. Dopóki jem zdrowo, odżywam się czysto, jest ok. Ale jak robię jakieś odskoki w bok czasami, bo czasami coś sprawdzam, ktoś mnie też o coś poprosi, weź mi sprawdź. Jakiś czas temu miałem na przykład smalec do sprawdzenia, ktoś to poprosił mnie, żebym mu to sprawdził. Jakiś czas temu też sprawdzałem kaszę gryczaną przykładowo, która miała być też ekologiczna, a nie była ekologiczna, się okazało, ponieważ miałem wykwity skórne, do tym powstałem. Dlatego jestem, można powiedzieć, takim testerem. <laughs> Jeżeli ktoś mnie bardzo poprosi, oczywiście nie zjem też jakiegoś nie wiadomo czego złego, bo wtedy wiem, że na pewno bym nie zjadł chleba. To jest już taka rzecz, która u mnie całkowicie odpada. Tego bym już na pewno nie zjadł, nawet jakby mi ktoś nie wiadomo ile za to zapłacił, tak żebym mu podziękował. Także tak to mniej więcej wygląda co do jajek. Jajka można spożywać, jak mamy dobre źródło, jak najbardziej. Ja bym tutaj się nie wahał pomiędzy tym wszystkim. Jak je spożywać? <laughs> Najlepiej na surowo, ale z tym też jest problem, no bo straszy się strasznie tą salmonelą, tylko mało kto wie, że nawet po 30 minutach gotowania czasami jajka takiego salmonella nadal jest obecna.
Jeszcze kolejnym problemem, który się pojawia, to jest to, jeżeli pola czy łąki były opryskiwane różnego rodzaju substancjami, które tam nie powinny ogólnie się za bardzo znaleźć. A uwierzcie mi to, że na wsi to też jest bardzo popularne. Także nikt mi nie powie, że pomidorek taki ze wsi jest dużo lepszy, bo ja widzę, jak nawet takie babcie po 70 lat zasuwają na plecach z tymi tutaj opryskami, jadą po tym, ile się da. Także na to trzeba też niestety zwrócić uwagę, bo te opryski są wszechobecne, nawet i na wsi. Ale jeszcze zauważyłem, że jeżeli już są te takie duże farmy jajek, które są, bardzo często ich właściciele mają tą farmę, w której są te jajka, a przy domu jest malutka grupka kur osobno, która sobie luźno chodzi po trawie, jest i kogut, i te jajka oni sami spożywają. Oni nie spożywają tych, które są na tej wylęgarni, czy jak się to tam nazywa, bo nie wiem nawet nazwy do tego, w każdym bądź razie, na tej hali, gdzie te wszystkie kury są, tych jajek oni nie spożywają. Oni mają swoją osobną grupę. I tak samo jest z innymi produktami rolniczymi. Przeważnie rolnik ma malutkie poletko, które ma dla siebie i ma duże pole, które ma na sprzedaż. Czemu? No to chyba wiadomo czemu. <laughs> To już nie muszę mówić, to już każdy myślący człowiek sam sobie wymyśli. Dobra, tak wygląda sytuacja z jajkami. Jak mamy dobre źródło, można wcinać bez problemu. Bardzo dobre, bardzo zdrowe. Nie mamy dobrego źródła, no to już musicie sami wiedzieć, czy je będziecie jedli, czy nie. Także tak to mniej więcej wygląda. Tyle w tym temacie. Także mamy temat z jajkami zrobiony. Także tyle i pozdrawiam Was.